Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mount and Blade Warband z modyfikacją Nowa Ojczyzna! Ojej, pierwszy raz chyba od dawna się przywitałem moim normalnym przywitaniem.
Niebezpieczeństwo, panie!
I dzisiaj idziemy bronić zamku Lionage, o ile w ogóle zdążymy obronić zamek
Wkrótce pojawi się u nas ogromna armia. Niebezpieczeństwo, panie! Wkrótce pojawi się u nas ogromna pojawi się u nas ogromna armia.
wieku Smoka, ery Smoka. I na szczęście zdążyliśmy, wraz z moimi lordami, nawet Kergieci nie mają z nami żadnych szans.
Niebezpieczeństwo, panie! Wkrótce pojawi się u nas ogromna armia.
Co? Chcecie się bić? Oto dawać! Praktycznie całe wasze państwo kontra ja i moich trzech lordów, ziom. I tak mamy więcej ludzi. <laughs> One does not simply. Jakim prawem ja mam <laughs> ja i moich trzech lordów to jest więcej niż on i jego praktycznie wszyscy lordowie. Znaczy przynajmniej większość z nich. Oh yeah. To się nazywa potęga. Zmiećmy ich z całą potęgą Lokidarów, przywódców, łowców niewolników i moich NPC-ów i mnie i w ogóle wszystkiego co mamy. Mamy tego całkiem sporo. Yeah, podobno jak przeciwników jest więcej, to jesteś nie fair, ale tam nas to nie obchodzi. My jesteśmy siłą. Ja i moi Lokidarzy. Nikt nas nie pokona, nigdy! Lokidar już zawładnął nad światem, tylko jeszcze, no nieoficjalnie, ale już tam, no. Jak powiem, stołki są już obsadzone, jeżeli chodzi o władanie nad światem. Właściwie to jeden stołek. Mój! <laughs> Zwracać tu chamy! Parapa, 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 pa, pa. O, zadał mi 5 obrażeń, ja to ci drań. 5 obrażeń mi zadał! Dobra, lecimy po witaminki, bo tak mamy już mało życia, zauważyłem. Co mnie dźgasz? Co mnie trącasz? Co mnie pykasz, draniu? Umrzyj! Umrzyj! Joga się zacięła. I tak umarłeś. Ho, ho, cienios. Gdzie w ogóle zaczynaliśmy bitwę? Bo jakoś tak mi się zapomniało. Chyba gdzieś tutaj? O, w dupę. Gdzie my tą bitwę zaczęliśmy? Przydałoby się, żeby nasze wsparcie przybyło, to wiedziałbym, gdzie zaczęliśmy bitwę. Ale ono jeszcze nie przybędzie przez chwilę, bo mamy no, sporą przewagę nad przeciwnikami.
Ruszać się, nędzne psy!
Naprawdę sporą. Gdzie jest moja skrzyneczka? Bo to są moje witaminki. Ja chcę witaminki. Witaminki dla każdego chłopca i dziewczynki. Tam są wrogie posiłki. No dobra, gdzie są moje posiłki? Wow! No, posiłki przybądźcie. W ogóle ja mam tutaj, moich ludzi tutaj dość mało jest, no. Posiłki!
Ruszać się, nędzne psy!
Posiłki! Gdzie posiłki dla mnie? No. Jak? O, jest skrzyneczka. Hurra! Razem skrzyneczka, nawet bez posiłków. Jej. Mamy swoje posiłki. Znaczy tutaj ten posiłek, witaminki. Witaminki, witaminki. I bierzemy jeszcze strzałę z powrotem, 50 na 52. I jedziemy robić rozpierdziel, milionerwie. Tam widzę, wrogowie coś tam niezłe tarapaty nam sprawiają. Czyli nas wprawiają w niezłe tarapaty. O, ale moi sojusznicy już przybyli.
Będą walczyć wraz ze mną. Że widać, ilu moich ginie jest sojuszników, a ile jest rannych moich sojuszników. Widać, kurczę, <laughs> Jamira się przydaje. Jamiera. Jamiera się przydaje. To je Jamiera. Też zresztą Jarek też już ma dobre umiejętności. Pod względem medycyny, bo niedawno im poziomy rozdawałem i teraz Jarek ma... No jest niewiele gorszy od Jamiry, bo tam ma jeden poziom tylko. Jeżeli chodzi oczywiście o umiejętności. Z tym, że Jamira no jeszcze jeden awans i będzie miała jeszcze kolejny poziom, a Jarek to no dopiero za 3 poziomy dogoni jej aktualny. Ale to już inna sprawa. Ale też Jarek ma rozwiniętą perswazję, więc będziemy mieli kogo wysyłać do innych państw, w razie czego. Jarek będzie dobrym perswazjentem. Perswazjentem. Będzie perswazją przemawiał do innych królestw. Jemu niepotrzebni są kij, bo tam dałem mu broń drzewcową. Jemu potrzebne są tylko jego usta. Perswazją pokona każdego. Przekona, kurczę, dziecko do zjedzenia szpinaku nawet. Ta, to je hardkorowy koksu. Nawet do brokołów może i przekona jakieś dziecko. To jest, kurczę, mistrz perswazji. To jest mistrz perswazja. <laughs> Tak, ten co można go zagrać, czyli tych, co można zarekrutować. Czyli to jest Mister Perswazja, jakoś tak dziwnie brzmi, Mister Perswazja. Mister Perswazja. Jeśli chodzi o perswazję za pomocą młota i innej broni obuchowej. W imię władcy! Zaatakuj wroga po raz kolejny w imię władcy, milordzie! Kolejna runda, renoma 22. A moje wojska gotowe jeszcze raz sprać dupę Hergietom. A więc do boju! Mazac na trzodo. Zniszczmy, jeszcze się śmieli, kurczę, tutaj tak jakoś ustawić. Pff. Na huk im te ustawienie, po prostu ich zmieciemy. Chociaż też mogę się rozstawić, to byłoby niegłupie. Tak to nas od boku powbijają się, a tak by się nie mogli bić od boku, bo byśmy też byli taką wielką falą. Chyba kolejnym razem tak zrobię. To będzie inteligentne bardzo. Bo tak się za bardzo w środek biliśmy i co toczyli, to mamy problemy, a nie oni. Mimo tego, że oczywiście mamy przewagę, bo właśnie sobie są Lokidarowie, to jednak teraz mamy problem, a nie właśnie oni. To jest taka dość spora dewiza problemu. Spora specjalność tego problemu. Chodź tu, draniu! Co mnie dźgasz? Co mnie dźgasz? Co mnie szturchasz, draniu? Co mnie szturchasz? To jest chyba tak z tego, z Warcrafta 3, to już pamiętam. A co taką włócznią ma też? Jakiś kurczę, no gościu w ogóle piechota z jakąś lancą. Przecież żeby to pika, a nie lanca, no ale... Takie ma bardziej ozdobienie jak jakaś lanca, niżeli pika. Nie wiem. Pika, która wygląda jak lanca. What the fuck? Te hybrydy. Widzę, że broń hybrydowa!
Broń hybrydowa, milordzie. To są coś dranie tutaj, no. O, tam jakiś tam jest. Widzę go. Widzę go! Widzę się, draniu! Oh yeah! 244 punkty obrażeń. Zacnie. Nie, to są doświadczenia. No, bo było tylko 65. No! Właściwie z łuku tyle walnąłem już 245, ale z miecza raczej ciężko tyle walnąć. No chyba, że z jakimś dobrym przyspieszeniem na koniku. Bo wtedy to można naprawdę wiele uderzyć. Jak się ładne przyspieszenie trafi. W ogóle przydało się, żebym sobie kupił konika zjednoczenia, to by było niegłupie.
Boże, mój Boże!
Kuń zjednoczenia byłby dobrą inwestycją dla mnie. Tylko że trzeba go znaleźć na rynku gdzieś, a to nie jest wcale takie proste. W jakimś mieście trzeba go kupić, bo jego nie można znaleźć, że tak powiem, jak zbroję zjednoczenia, czy jak tego miecza, go trzeba po prostu najprościej w świecie kupić. A ja do tej pory nie widziałem go ani razu chyba. To jest małe problem. Chociaż nie rozglądałem się za bardzo oczywiście za nim, ale nie widziałem go ani razu. A tak patrzyłem tak czasami z 40 razy czy 50 na jego temat. Oczywiście w sklepie byłem dużo więcej razy, a to już inna sprawa. Ten w ogóle uciekł z toporkiem bitym w ramię. Hardkorowy gościu. O. Ej no, zostałem zablokowany. No i kolejna runda na chwałę Lokidaru. Tak. Wczoraj walczymy o nowe dziś. Jej! Zaatakuj wroga. No jak widzicie, <laughs> wróg miał <laughs> tylko 100 ludzi mniej, teraz ma o połowę ludzi mniej. Z tym, że jakby to było małe, to połowa byłaby nawet... Ci, co znają matematykę, zrozumieją, że to było takie troszkę głupie z mojej strony, co właśnie powiedziałem. Ci, co choć trochę ją rozumieją, bardziej umysły ścisłe. Ja miałem tej taktyki użyć, ale widocznie się nie opłacałoby tym razem, bo akurat tym razem to oni w pełną wbitę zastosowali w nas, a nie właśnie rozstawili się jakoś. O, co ja chciałem powiedzieć? Nie pamiętam! Zgubiłem moją, że tak powiem, ślinę, na której miałem tamto słowo. Gdzieś mi uciekła ta ślina, a mnie na końcu języka, nie pamiętam co miałem powiedzieć, a więc nie powiem tego. Hurra! Będzie mniej gadania głupot. Bardzo zacna rzecz. Chociaż właśnie to byłoby całkiem inteligentne chyba, więc to byłoby właśnie więcej gadania głupot jest, no ale... Usta. Usta, usta. Będzie kapusta. Zdychaj, panie. Zdychaj, panie. Chodźmy na kurtyzanie. Chodźmy na kurtyzanie brzmi też tak dwuznacznie. Boże jedyny, wszystko brzmi dwuznacznie. Albo chodźmy na kurtyzanie, tak jest to nie słowa kurtyzana. Od kurtyzany, że kurtyzanie, tak wiecie. Kurtyzanie, takie słodkie kurtyzanie. Tak nie pasuje trochę po polskiemu, no ale kurtyzanie. Chodźmy na kurtyzanie, czyli że chodźmy na kurtyzanie, czyli chodźmy na dziwki, a chodźmy na kurtyzanie, to też znaczy, że chodźmy właśnie na kurtyzanie, czyli wejdźmy na kurtyzanę i chodźmy sobie po niej, jak po jakimś dywanie.
A Khergieci nie chodzą po dywanach, oni na nich jeżdżą. To się na koniach z dywanami. Konie z dywanami, potężna jednostka. <laughs> To ja wiem, że to nie są dywany, to są jakieś te zbroje, te takie elementy, takie zbroi i tak dalej, ale no tak dywan. Konie dywanowe. Jakaś specjalna, najsilniejsza jednostka tych Hergietów to powinna się nazywać no dywanowy albo nie wiem tam wojownicy z dywanokońmi. Dywanokoni. Dywanokonie, o właściwie, o, to jest fajna nazwa, taką elitarną jednostkę Chanatu Khergieckiego. Das ist das! Konie z dywanami. Tak, coś tam mam ojczyznę i taki właściwie konie z dywanami dodać, tylko taką elitarną jednostkę Hergietów. Koni z dywanami! Ale to nie było wcale takie trudne, bo kiedyś się bawiłem troszeczkę w ten... Czy troszeczkę, no. Spędziłem przy tym jakieś półtorej godziny tylko, ale bawiłem się w modowanie Mount and Blade'a, to tam... Dawanie jednostek naprawdę nie jest niczym szczególnym. Oczywiście gorzej już z ekwipunkiem, czy z ekwipunkiem też jest łatwo, gorzej jest jak chce się własne modele tam dorabiać, z tym jest masa roboty. W takiej prawdziwej modyfikacji, natomiast jeżeli chodzi o taką modyfikację, że tam nie wiem, chcecie powiedzmy zrobić całkowicie nowe drzewko dla jakiejś frakcji, to nie jest wcale zbytnio trudne. Nie jest to jakiś taki szczególny mega hardcore. Co ty tu robisz, gość? Tylko potem jeszcze wiecie, dodawać, żeby to NPC, czy żeby NPC, żeby tego lordowie używali, żeby to wszystko było używane itp. Itd. To już jest większe pieprzenie się ze skryptami, ale jeżeli chodzi tylko o dodanie jakiegoś nowego drzewka dla siebie, do dyspozycji dla gracza właśnie, to nie jest jakiś szczególny problem. Albo ogólnie, żeby to drzewko było do dyspozycji, to nie jest jakiś szczególny problem. No tu draniu, yeah! 14 obrażeń, to jest to. No i co tu się w ogóle dzieje? No, zostało 8 wrogów, 7! Jakoś tak wolno i dobijają, no, 6. Niby znaczy na polu jest 130, a 5 ludzi nie mogą zapaść, no. Słabi, słabi, wolni, wolni, nasi są niestety.
Ruszać się, nędzne psy!
Ale armia jest nie. Na tym limicie tak wszystko to fajnie wygląda, muszę przyznać. Tak bardziej przypomina mi tego. Na bazowym limicie to Mount and Blade przypomina mi bardziej jakąś taką, nie wiem... Tak, żeby to jakoś tak dość dobrze... Nie wiem, jakiegoś Gothica może, czy coś, jeżeli chodzi o ilość jednostek. No tak to jest, nie jest krucho, to powiedzmy, nie wiem, jak atak na wioskę orków w Gothicu MTK-u. To mniej więcej taka jest taka adekwatność, jeżeli chodzi o ilość jednostek. Natomiast jak już mamy ten limit zwiększony, to tak zaczyna przypominać Medievala po części. Jeżeli chodzi o rozmach bitew. W sensie Medieval to wszystko inaczej działa i tak dalej, ale no to chodzi o rozmach po prostu, o to, jak dużym wydarzeniu uczestniczymy w danym momencie. Po prostu nieporównywalnie jest z tym zwiększeniem limitu, jeżeli chodzi o rozmach tej akcji, co się w ogóle dzieje, nie wiadomo gdzie, jak to walczy, jak się spojrzy na taki otwarty ten taki wielki potok jednostek, a to dopiero jest limit 400, co by było, gdyby był limit 1000, albo 2000. To by ta gra nie chodziła praktycznie. No, co racja, to racja. <laughs> No chyba, że jak powiedziałem, nie wiem, to było w ostatnim odcinku, to mówiłem, może ktoś by miał właśnie, nie wiem, jakiś kurczę i7, ten najnowszy, nie, może nawet lepiej tej starszej generacji, tylko ładnie podkręcony, albo ten w ogóle ten z serii X ładnie podkręcony. Podejrzę 3970 czy jakoś tak, no te X-y po prostu, i7X. Jeszcze z dodanym oczywiście jakimś do tego ładnym duperelciem, czyli powiedzmy, ach, dajmy na to, poszalejmy, Tytanem. <laughs> GTX, chociaż Tytan się nie opłaca ogólnie, jeżeli chodzi o kupowanie go dla przeciętnego użytkownika, nawet takiego wymagającego też się nie opłaca. A taki przykład podałem. Może jakiś, nie wiem, podwójne 780, coś takiego, GTX. To może tak by się dało na 1000 jednostek nagrywać. Płynnie oczywiście, mówię, że płynnie, bo nie płynnie to i ja mogę wam włączyć, ale będzie 8 FPS-ów na krzyż. Też nie próbowałem, szczerze powiedziawszy, ale tak mi się wydaje, że FPS-y poszłyby na łeb na szyję. Na łeb na szyję. Nawet nie wiem, kurczę, skąd ja znam ten tekst. Ale to jest przysłowie. Nawet nie wiem, czy polskie. Czy jest po polsku oczywiście, ale nawet nie wiem, czy pochodzi ono z Polski. Czy nie jest po prostu takim, wiecie, wziętym z innego kraju. Bo sporo takich przypowiedzeń wziętych z innego kraju. Nie polskie, ale tam z innego kraju, tylko że po prostu przetłumaczone. Przetłumaczone. Są haniebnie przetłumaczone. Chodź tu, draniu. Więc widzę cię. Złapię cię. Złapię cię. Pę. No strzał na pałę wiem, ale... A! O, trafiłem! Konia, ale trafiłem. Jej! Ale mi postać nie chciała skręcać, ale... Jesteś mój! <laughs> Dorwałem go, widzieliście? Tak wygląda prawdziwy szkiel. Szkiel! Prawdziwy szkiel. Ale jaka armia w ogóle? Łoda, łoda. No, skala wydarzenia po prostu jest niesamowita już teraz. Jakby było 1000 jednostek, byłoby mega, ale... <laughs> Sprzęt na to nieosiągalny. Może jakiś miał lepszy sprzęt i będę nagrywał Mount and Blade'a już, nie wiem, z piąty czy szósty sezon najwcześniej. Bo jakoś na szybsze pieniądze się nie zanosi, to może kiedyś wam właśnie takie 1000 jednostek włączę i to będzie zajebiście wyglądać, po prostu zajebiście! Ale, jak powiedziałem, masa czasu. Masa czasu, lepszy sprzęt potrzebny. Pamiętam, nie wiem, jakiś siódmy sezon, czy tam ósmy będzie, tak mówię piąty, szósty, tak dla jaj, to będzie siódmy, ósmy tam i będzie. Włączymy sobie 1000 jednostek, już pewnie dwójka wyjdzie do tego czasu, o ile w ogóle wyjdzie nareszcie. Chciałbym, żeby wyszła dwójka, byłoby ciekawie. Też mi się wydaje, że byłoby ciężej ją modować, bo tam będzie już pewnie w ogóle inny silnik graficzny i tak dalej, jeszcze co widać na pierwszy rzut oka. Ale i tak, no dwójka wydaje mi się, że będzie dobra. Chociaż zobaczymy, jak będzie w praktyce. Ten cały dwójeczka Bannerlord będzie cokolwiek warte, czy to będzie takie bardziej na takie wymuszone, taka wymuszona część schodzi, że po prostu daliśmy wam jakiś silnik na poziomie pierwszego CryEngine'a i tyle, i macie, I wszystko inne jest skopiowane z pierwszej części. Proszę bardzo. Wiesz, nie, ja jeszcze pamiętam, że kiedyś czytałem, nie wiem, czy to jest prawda, to kiedyś tu czytałem, że podobno ludzie, jak pierwszy Mount and Blade wychodził, to już tam wyszła beta tam jego, tam ludzie czekali tam chyba z pół roku na patcha i myśleli sobie, ale będzie masa rzeczy dodanych na pewno, wow, ale będzie super, a tam figa z makiem, bo tylko bugfixy jakieś same. <laughs> Czyli trochę ich tam było tych bugfixów na pewno, dużo ich było, no ale <laughs> pół roku czekałem na patcha, a tam figa z makiem, z pasternakiem. Oczywiście teraz rzeczywiście twórca Mount and Blade, czyli twórca, whatever, Mount and Blade, czyli TaleWorlds, którzy są dużo bogatsi. Ponieważ Warband mimo wszystko dość dobrze się przyjął i sprzedał. Tak samo jak i zwykły zresztą Mount and Blade dopiero potem. Więc spoko, spoko, ale i tak mi się coś wydaje, że raczej, no... Że możemy się zawieść na dwójce, no zobaczymy. Na razie silnik graficzny mi się podoba tylko, bo widziałem screeny, a to zresztą też screeny mogą się w Photoshopie i to co widziałem to może być kuka warta. Zostajesz moim jeńcem, papa. Mam już dużo honoru, nie potrzebuję was tutaj moim jeńcem. Oczywiście moim jeńcem. Sami chcieliście ze mną wojny, ja was do niczego nie zmuszałem. Okej, okay, się pozbierają sam co chcą moi ludzie. A my bierzemy co jest dobre. Okej, bierzemy co nasze. I ja pierdzielę, ile expa! W ogóle Ion Age przetrwał jakoś? Tak, przetrwał. Dobra, chodźcie moi lordowie. Udało nam się pokonać całą armię Khanatu Kerieckiego. I zaraz to wykorzystamy w jakiś brutalny sposób, ale najpierw... Zgadzam się. Zgadzam się na pakt o braku agresji, niechaj będzie. Nie chcę mieć za mnie agresji. O, fajnie! Mamy kolejnego Lokidara! Hurra! Whee! Idź do zamku. To akurat weźmiemy tych Lokidarów i porozdajemy im pomysł. Lokidar Rafar, był zaszczycony, bo ja raz go odrzuciłem nawet przypadkowo, szczerze powiedziawszy. To był właśnie chyba ten, którego właśnie odrzuciłem. I ten Tribidan. Okej, ktoś jeszcze jest chętny? Nie, więcej chętnych nie widzę. A więc Borja, słuchaj. Mamy sporo nowych lenen, musimy je komuś rozdać. <laughs> Byczkowo, właśnie, byczkowo. Komu by tu rozdać? Komuś, kto jest biedny. Tribidan jest biedny, dobra. Dalej, co jeszcze mamy do rozdania? Od ciebie Lenno. Abanas. Kto tam jest jakiś taki... Regac jest bez lenna, proszę bardzo. Dołączył nowego zarządcę. Nie, chcę znaleźć... To właśnie nastało ciebie lenno. Tazuk nieprzydzielone. Komu by to przydzielić? Gucio nie ma żadnego lenna, proszę bardzo. Toolbook chciałbym dać...
A, może być ten Deglan, niechaj jemu to będzie. Od ciebie Lenno, właśnie, zamek Juzelin. Komuś, kto jest taki dość biedniejszy, taki... Niechętny. O, brak Lenna, proszę bardzo, Rochabar. Dostał od ciebie Lenno, Tulbuk. Ty się wiesz, to głupie, że im ten raz mi te stosunki spadają z większością, a tylko z jednym wzrastają. Ale jaka inaczej to im rozdać niby? No właśnie. Zyskał... Kto trzyma przy okazji do Kidar z poparcia już dwóch twoich wasali? O! Proszę bardzo. Nie wiedziałem, że takie fajne informacje można przeczytać. Teraz dopiero to zauważyłem. Diri Kaban. Nikogo tutaj nie ma ten, tak? Chętnego. Tylko, że no chyba dla mnie, do mnie należy aktualnie. Nienawidzący. Masz Rewiński. Nie płacz. Dostał, by zmienił, dostał od ciebie Lenno. Zamek Dramugę. Czy właściwie chcę dawać komuś zamek Dramugę? Bo to jest mój zamek. Czy ja chcę go dawać komuś ten zamek? Ja go mam od początku prawie królestwa? Nie, zostawię go sobie. Nie, jak mi cokolwiek się przydaje, ale niechaj będzie mój. Tam jakieś dwie leżały na tej podłodze. No ale dobra. No ale dobra. Coś tu w ogóle... O, Polmarowie, spoko. Polmarów mam tutaj, akceptuję oczywiście. Wow, chwila, moment. Gościu. Skądś ty do huka wziął 520 ludzi? Jak dobrze pamiętam, ja ci tu nie dawałem. Ja pierdzielę. On jest prawie tak silny jak ja już. Co to się dzieje? Ej, no. Coś tu jest nie tak. <laughs> Jakim prawem? Co? Say what? Jakim prawem? On jest prawie tak mocny jak ja już. Ej. Coś się dzieje. Dobra, ja nic z tego nie mam. Spoko, spoko. <laughs> Mój Lord stał się prawie tak silny jak jego król. No. Ja przyjmuję ofertę. Niechaj będzie. Miałem niby wszystkich pozamykać, ale no. Tak powiem, to byłoby niehonorowe, gdybym ją odrzucił, niestety. Niestety to jest brak honoru. Kurczę, przydałoby mi się jedzenie. A czy kupowacie w narze? Do Tulgi mam niedaleko, przyjdziemy się do Tulgi. Jakiś tam kolejny tam się buntuje gdzieś tam. No was porąbało, że przyjąłem ten pakt. Przyjąłem go wcześniej, to nawet go zdradziłem specjalnie, że mógł tam znowu walczyć. O nie! Kanat Kyrgiecki mnie jeszcze bardziej nie lubi. O nie! To jest takie straszne! O, może mnie zabiją za to. Powiedzcie, że jakieś żarcie macie. Dziękuję. Jak ja was lubię tutaj z tego żarcia poływać. Ach, moich wiosek lepiej nie obrować żarcia, bo ja wiem, jak to się kończy, już zauważyłem. Właśnie zrobiłem na Halmarze test, właśnie co się stanie, jak obrabuję je. Z bogatego stało się, bardzo, bardzo szybko stało się biedne.
Bardzo biedne. Słowiem, bardzo biedne chyba. Ale zrobiłem to specjalnie właśnie na testu, a mało tego potrzebowałem żarcia koniecznie. No tak koniecznie, koniecznie. Chociaż najlepiej właśnie jest brać z wrogich len. Albo niszczyć komuś wioski. Niszczyć wioski też można oczywiście zawsze. Z tym, że niszczenie wiosek ma taki mały problem. Tylko nie chcę, po co mi ten koń. W ogóle może handlarz koni ma tutaj coś ciekawego. Pokaż handlarzu końmi, co masz. Masz świniego konia bojowego. Czy chcesz mojego? Nie. Nie, zdecydowanie nie jest. To oddajemy tutaj sobie co jeszcze tam możemy i spadamy stąd. Okej, mamy jakieś żarcie, chociaż na długo raczej nie starczy. Ale zamek Diestar będzie nasz. Ostatnio jakiś lord nas tam tutaj pogonił, że tak powiem nas. Znaczy pogonił. Jakbym chciał, to by mi go zabił bezproblemowo. Ale chodzi o to, że nie chciałem za bardzo atakować, ponieważ no tam był i to byłaby raczej bitwa dość cięższa. Ale jako że teraz tutaj nikogo nie ma, to kolejny zamek jest nasz. <laughs> No, wczytuj się. Noga się wczytała. Albo i nie. Oj, się wczytała. Jak przepraszam bardzo, bo nie jest nasz, ale za sekundę będzie nasz. Taka mała poprawka warta wspomnienia. <laughs> Tego na pewnie nie ma, który tutaj był, ponieważ pewnie tam walczył przeciwko nam na tej wielkiej walce chwilę temu na otwartym polu. Tej wielkiej bitwie, a nie walce. W tej bitwie, która po części może przesądziła nawet o wyniku tej wojny już całkowicie. Ale potoki. Nieskończone potoki Lokidarów! Ciągną się aż po horyzont, właśnie to nie. Wiesz, właściwie no, sporo ich jest. W 1000 byłoby ich tylko jakieś 3 razy więcej. Właściwie to nie, to byłoby to niby 2, ale też tam... No powiedzmy, że byłoby chyba 2,5 razy więcej, to jest całkiem sporo i tak. Czyli prawie 3, no 2,5 to można się uprzeć, że prawie 3. Dawać ich tam, bijam się z wami! Wasz król jest przy was! Nie ma, że coś. Wasz król was tu motywuje, Lokidarowie. We własnej osobie tu jestem. Tylko wasze morale zwiększać przybyłem. Mury zdobywać też, że przybyłem, ale to już inna sprawa. Jak mnie dźga w ogóle tym mieczem, czy dźga, próbuję się przebić. O, tu w dupę. Coś mnie strzeliło. Zero obrażeń. I see zero tons of damage.
Cię nie będzie zmienić.
Czemu mnie wszyscy dźgają? Why? Czemu oni mnie dźgają? Dlaczego? Z jakiej pary? Coś się dzieje? Przestańcie mnie dźgać! Dobra, walić to, co ja mówię, idziemy ich wyciąć. Idziemy ich wyciąć, koniec strefy ulgowej. Koniec. O kurczę, jednak mnie biją.
Tylko na sekundę schowałem tarczki, damage otrzymałem, ale dobra, przebiliśmy się! Tu Gundowald, czy nie, ten Kalet, a nie Gundowald, tak? Pięknie walczył. Kalet ma stary hełm chyba Gundowalda. Jeśli nie mylę, bo tak po hełmie poznałem, że to Gundowald, to jednak nie Gundowald, tylko Kalet. Ogólnie moi ludzie stali się teraz całkiem silni, bo jak ostatnio poziomy rozdałem, to niektórzy z nich mieli po 14-15 poziomów do rozdania. Tak, i to ja mówię serio. 14-15 poziomów mieli niektórzy, to jest mega. Większość z nich to jest po prostu jest super potężna. Są silniejsi od Lokidarów nawet. Ale licząc ich wyposażenie to już na pewno. Są statystycznie silniejsi od Lokidarów, a wyposażeniem to już w ogóle. Odskakują od nich dość daleko. I znowu walka o tą samą pieprzoną bramę! Why? Głupia brama. O, z takiej perspektywy strzela o to dyranie, no. Przytulę moje mury, jak to zwykle robię. Żeby nawet mi ktoś napisał, że jak muszę kochać te mury, bo ciągle je przytulam plecami. Moje mury. <laughs> Jej, jak wbijam się na drugi mur, zawsze pierwsza rzecz, przytulić się do murów! <laughs> Lubię mury, bo to takie dobre mury. Takie smaczne. Om, nom, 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 nom. Moja postać to jest ten, murołak. Wpieprzam mury, żeby być silniejszy. Tak, murołaki. Murołaki! Skąd mi się wziął pomysł na murołaka? Z tego, że całkiem sporo osób pisze mi, żebym nagrał serię z Don't Starve'a. Tam jest taka postać, która jest bobrołakiem, jeśli nie mylę. Nie wiem, u kogoś to ostatnio, żebym widział. Nie pamiętam tylko, że u kogo? Jakiegoś let's playera chyba? Nie pamiętam. Nie pamiętam! Sobie nie mam czasu oglądać sobie tych let's playerów niestety. O, zupełnie sobie musiałem odpuścić. No jakby nie spojrzeć, spędzam na nagrywaniu około... O Boże, znaczy na nagrywaniu to może z 2-3 godziny, ale na nagrywaniu i renderowaniu z 5 godzin do 6 godzin dziennie, no jak wiecie, 5 do 6 godzin dziennie, to jest praktycznie ponad połowa, no grubo ponad połowa czasu, który mam ogólnie wolny na dzień, więc no. Więc no nie jest zbyt dobrze. Praktycznie jak wracam, to pierwsze co robię to tylko YouTube, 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 YouTube. Moje piękne anime na mnie czekają już kurczę od jakichś, nie wiem, tygodnia czy dwóch, tam oglądam 2 odcinki dziennie, a wychodzą mi z 4. <laughs> I taką, to jest taką fajną, jak włączam Firefoxa, mam taką fajną listę kurczę kart z odcinkami do obejrzenia. Fuck yeah! Ale nie mam czasu, bo jak nie YouTube, to gdzieś wychodzę, jak nie YouTube, to gdzieś wychodzę, jak nie gdzieś wychodzę, to kurczę ten, to z kimś gadam i dupa. I nie ma. I nie ma czasu wolnego. A jak z kimś nie gadam, to spisuję na komentarze, czyli też jakby się YouTube'em zajmuję, więc no sorry bardzo. Się piszę na komentarze prawie non stop, mam do tego smartfona, co się całkiem przydaje, chociaż to ciężko się na smartfonie pisze, nawet jak się ma rysik, niestety no.
Mimo wszystko wolę odpisywać, kiedy jestem przy komputerze, bo przy komputerze jestem w stanie pisać na jakieś 140 komentarzy, nawet więcej w ciągu 10 minut. Natomiast gdy jestem na telefonie, a bitch please, nie ma opcji. Nie ma takiej możliwości. Bemę. A komentarze, co mnie bardzo cieszy, jest całkiem sporo ostatnimi czasy. Coraz więcej i więcej. Ubóstwiamy czytać, a ich jest coraz więcej. Hurra! Wii! Tylko <laughs> boję się, co się stanie, jeżeli... No może tak będzie, kto wie, chciałbym. Pewnego dnia będę miał tylko 1000 komentarzy dziennie. To będzie straszne. <laughs> Chyba w czytaniu, ale i tak będę je czytał i tak. Jak powiedziałem już kiedyś. Na razie jest około 150-200 dziennie, czy samych waszych. Licząc moje odpowiedzi, tam bo miesięcznie jest około 50 tysięcy komentarzy w sumie, ale to szczegół. Jest około 100-150 waszych dziennie, jakoś to czytam, więc no, z 1000 dałbym jakoś radę. Poświęcam na czytanie komentarzy około pół godziny dziennie, szczerze powiedziawszy, bo dość szybko je czytam. Bo człowiek przywyknie, że jakby nie spojrzeć, to przeczytałem waszych komentarzy już pewnie około pół miliona w sumie. Może nie, może przegiąłem, może tak bardziej z... Nie, pół miliona na pewno nie. Nie, nie, mówię, że było pół miliona. Jak przeczytałem wasze komentarze, nie wiem z ile, z... może pół... 50 tysięcy, o bardziej tak, pół miliona to przegiąłem, zdecydowanie przegiąłem. Po prostu już przywyka się po takim czasie. 50 tysięcy komentarzy, tak około czytałem, to wiecie. Jak się dużo czyta, jeszcze mało tego, ja sporo czytam ogólnie w internecie na temat tych gier, na temat tego wszystkiego, więc... Ogólnie przywykłem do szybkiego czytania. Gorzej jest czytanie na głos, ale jeżeli chodzi o czytanie, tak że tak powiem, w ciszy, no wiecie, że czytam sam do siebie, if you know what I mean. Forever alone, <laughs> żartuję oczywiście. Ale każdy powie, o co chodzi. Zostajemy się w ogóle nie wziąłem nic. A, walić to. Zaciągnąłem opinię moich podwładnych. To już tam naprawdę, naprawdę szybko, praktycznie nie muszę skupiać się na obrazie. Odejdź. Jej! Kolejny zamek jest nasz, Distar i kolejny zamek, Kerga! Zajmiemy już w kolejnym odcinku. Dziękuję za obejrzenie. Na razie i cześć!